Drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, czasami w naszych relacjach z Chrystusem zdarza nam się popełnić błąd. Czasami jest to bolesny błąd, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że oto Bóg otworzył nam drzwi, Bóg sam nas gdzieś wysłał, a my z jakichś powodów nie wykonaliśmy zadania, nie wykonaliśmy służby. I zdarza się niestety, że później całymi tygodniami, a nawet miesiącami czy latami nie umiemy sobie przebaczyć i ten zapach smutku, nieprzebaczenia sobie rozchodzi się wokół nas i nie przynosi to ani dobrego świadectwa, ani nie przynosi to dobrego owocu. Musimy pamiętać, że w historii Kościoła było wielu wspaniałych ludzi, mężczyzn, kobiet, którzy stanęli właśnie przed taką sytuacją i musieli umieć sobie przebaczyć. I musieli umieć powstać i zwyciężyć w tej konkretnej sytuacji w Chrystusie, aby pójść i dalej zwyciężać. Dzisiaj sięgniemy po tekst, który wydaje się taki niewiele znaczący, kiedy go czytamy w Biblii. Wielu z nas po prostu przebiega oczami i idzie dalej, szukając, cóż ciekawego w tym tekście można jeszcze znaleźć. Ale spójrzmy do drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian, to jest rozdział 2, i przeczytamy wersety od 12 aż do 16. Gdy przybyłem do Troady dla zwiastowania Ewangelii Chrystusowej, a drzwi zastałem otwarte w Panu, nie zaznałem spokoju ducha, bo nie zastałem tam Tytusa, mego brata. To też pożegnawszy się z nimi, odszedłem do Macedonii. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. Zaiste myśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu.
A do tego któż jest zdatny? Właśnie to, o czym mówiliśmy na początku naszego rozważania, przydarzyło się apostołowi Pawłowi. No przecież nieprawdopodobnie wielka postać, bez której trudno sobie wyobrazić zarówno Nowy Testament, jak i sam Kościół Jezusa Chrystusa. Jeden z największych apostołów przybywa do Troady, miasta, które powiedzielibyśmy, że było na szlaku łączącym wtedy wschód z zachodem, ważnego, istotnego miasta. I cóż zastaje tam? Zastaje otwarte drzwi w Panu. Kochani, iluż ludzi modli się o to, żeby drzwi otworzyły się dla głoszenia Ewangelii. A Paweł przybył i takie drzwi zastał otwarte w Panu. Szeroko otwarte drzwi do zwiastowania Ewangelii. On zresztą z takim zamiarem przybył do tego miasta. Pisze o tym, nie kryje tego. Przychodzi do miasta i widzi, że ludzie są otwarci, ludzie chcą słuchać Ewangelii. Ludzie są gotowi, aby przyjąć Słowo Boże. I co się dzieje? Zdarza się przedziwna rzecz. Paweł nie znajduje tam Tytusa. To był jeden z jego bliskich współpracowników. Widocznie Tytus miał coś, co było Pawłowi niezbędne, potrzebne. Być może Paweł martwił się o Tytusa, który może nie był w najlepszej kondycji duchowej w tym czasie. Może po prostu chorował. A może po prostu Paweł nie miał dawno wiadomości od tego swojego bliskiego współpracownika. No i cóż robi Paweł? Żegna się z wierzącymi, którzy byli w Troadzie, i odchodzi do Macedonii. Przedziwna sytuacja. Pewnie niektórzy by powiedzieli, że to taka duchowa jakaś sprawa, że jakiś demon tam stanął, zabronił po prostu głoszenia słowa, Paweł się przestraszył. No dzisiaj ludzie mają tak wybujałą wyobraźnię, że wcale się nie zdziwiłbym, gdyby ktoś ten fragment tak właśnie chciał interpretować. Ale kiedy ja czytam Biblię, trzymam się słowa i niczego ponad to. A ponieważ niczego tutaj nie znajdujemy, żadnego wyjaśnienia, poza jednym. Nie było tam Tytusa. To nie będę wyobrażał sobie czegoś, czego tam nie było, ale po prostu Ten fragment pozwala nam zobaczyć Pawła jako człowieka, takiego jak my, po prostu, z naszymi wszystkimi słabościami, problemami. Bardzo często mówimy, że Chrystus jest do nas podobny, czy był do nas podobny, za wyjątkiem grzechu. No ale tutaj znajdujemy człowieka, który jest naprawdę bardzo do nas podobny. Wielki człowiek, apostoł Paweł. Tak jak my potrafił być głodny, zdenerwowany, tak jak my potrafił być niedospany, potrafił obfitować, ale też cierpieć niedostatek. Tak jak my tak jak nas dotykała go sytuacja, kiedy ludzie go zdradzali, opuszczali, na przykład Demas. To wszystko właściwie, co dotyczy życia przeciętnego człowieka, dotykało również apostoła Pawła. I to pokazuje nam, że ludzie, którzy tak naprawdę pracują na niwie pańskiej, głoszą Ewangelię, to są normalni, zwyczajni ludzie. Oni nie mają niczego szczególnego. To nie są jacyś nadludzie gotowi kłaść swoje życie w ofierze tylko dlatego, że mają coś, czego inni nie mają. Tak, ci ludzie mają coś, czego inni nie mają, ale to nie jest coś, co jest, można powiedzieć, takim dodatkiem do ich DNA. To po prostu są ludzie wiary, ludzie zaufania swojemu Zbawicielowi. A mimo wszystko i ci ludzie przecież mają słabości, mieli takie słabości i będą mieli takie słabości. I Paweł jest przykładem człowieka, który z braku przyjaciela, z braku obecności przyjaciela, być może właśnie z powodu troski o niego, być może nie mając czegoś, co Tytus ze sobą miał przynieść, tego już się nie dowiemy. Nie wykonuje swojej służby. Pozostawia swoją służbę. Czyni to świadomie, ale później czytamy, że ten człowiek, który tam w Troadzie z powodu braku Tytusa nie zaznał spokoju ducha, poszedł dalej. I co? I mówi tak. Niech Bogu będą dzięki, który zawsze nam daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. Można sobie w tym momencie dopisać jako pewnik, że Paweł wyszedł z Troady, ale to, co zrobił, nie dawało mu spokoju. On wiedział, że zrobił źle.
I zaczęły go nachodzić myśli oskarżające, ale też i diabeł nie zasypiał gruszek w popiele, jak się to popularnie mówi. Zasypywał gruszek w popiele i zaczął gnębić tego człowieka, wręcz oskarżając go, że on, wielki apostoł, ma za zadanie głosić Ewangelię, a oto z takiego błahego powodu po prostu nie zrobił czegoś, do czego Bóg go posłał. I Paweł, jako człowiek podobny do nas, mógł przyjąć te oskarżenia. Mógł się nawet załamać. Mógł nawet przez długie miesiące czy długie lata wygrzebywać się z tej sytuacji, przechodząc głęboki stres. Tak dzisiaj by to zostało wytłumaczone. Ale Paweł mówi przedziwną rzecz. I wiecie, co znamionuje niezwykłego człowieka? On mówi: chwała Bogu. Chwała Bogu, który zawsze daje nam zwycięstwo. Paweł w tym wszystkim odniósł zwycięstwo. To jest cenne. Kochani, prawdziwe zwycięstwo odnosimy wtedy, kiedy jesteśmy sam na sam z Bogiem. Prawdziwym zwycięstwem nie jest to, że głosimy Słowo Boże i nawraca się kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt czy kilkaset osób. To oczywiście chwała Bogu za to. Ale to jest Boże zwycięstwo, a nie moje zwycięstwo. Ale wtedy, kiedy wszystko mnie przygniata, jest przeciwko mnie, kiedy mam argumenty przeciwko sobie, prawdziwe argumenty, niewymyślone argumenty, a jednak się nie poddaję, a jednak mówię: Boże, Ty mnie znasz, Ty wiesz, jaka jest prawda o mnie. Ja wstaję z kolan i wykonuję swoją służbę dalej. Ty mnie będziesz sądził, a nie ludzie. Ty mnie będziesz sądził, a nie świat. Ty mnie będziesz sądził, a nie diabeł. Wstaję z kolan, odnoszę zwycięstwo i idę dalej. Drodzy przyjaciele, zdarzyło mi się to w życiu kilka razy. Wiem, o czym mówię i wiem, co to jest odnieść zwycięstwo nad samym sobą. Pomimo tego, że masz w ręku argumenty, niezbite argumenty przeciwko sobie. Wiecie, jakiego mamy niezwykłego Boga? On w takich sytuacjach daje siłę i moc, aby powstać i iść dalej. Powstać i pracować. I wiecie, co Paweł pisze? Niesamowitą rzecz. On mówi tak: przez nas, czyli przeze mnie także, mówi Paweł, rozchodzi się wonność poznania Bożego po całej ziemi. On po tej słabości, jaką przeżył, bardzo szybko wrócił do tego, do czego był przeznaczony. Można Spróbować go podejrzeć na modlitwie, kiedy mówi o nie. O nie, diable. O nie, świecie. O nie, moja stara naturo. Nie macie do mnie żadnego prawa. Mój Pan wyznaczył mnie na apostoła narodów. Mój Pan wyznaczył mnie na tego, który ma głosić Słowo Boże. I ja wbrew wszystkiemu wstaję z kolan. Wbrew wszystkiemu rozpoczynam swoją służbę, kontynuuję swoją służbę. Bo moim zadaniem jest roznosić wonność Chrystusa. Nie będę roznosił smrodu klęski, smrodu porażki. Nie będę roznosił smrodu upadku, swojego upadku, ale będę roznosił wonność Chrystusową. Drogi bracie, droga siostro, możesz mieć argumenty przeciwko sobie, mogą ci dostarczyć te argumenty inni ludzie. Może ci dostarczyć te argumentów diabeł, może dostarczyć ci świat. Bóg nie wystąpi przeciwko tobie, pamiętaj o tym. Ale mając te argumenty w ręku, możesz zrobić dwie rzeczy, możesz się załamać. Albo powstać w mocy Ducha Świętego. Powstać w mocy Ducha Świętego i wykonywać nadal służbę, do której jesteś przeznaczony. To niesamowite, jak czytamy inny fragment Bożego Słowa. Posłuchajcie, z pierwszego rozdziału 9 werset tego samego listu. Doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona. Paweł mówi, byłem pewien, że umieram. Byłem pewien, że już nic dobrego się nie zdarzy, że odchodzę z tego świata. Abyśmy nie na sobie samych polegali, ale na Bogu, który wzbudza umarłych. Jakiego Boga masz? Boga, który wzbudza umarłych, to znaczy Boga, który czyni rzeczy niemożliwe. Ten Bóg nie jest przeciwko tobie. Ten Bóg nie jest przeciwko twoim grzechom. Ten Bóg jest po to, żeby cię podnieść, żeby cię wzmocnić. Każdy twój grzech został przybity do krzyża, pamiętaj. A jeśli uczyniłeś coś złego, wybacz sam sobie, przeproś Chrystusa. Ale pamiętaj, jesteś w Bożym ręku, jesteś zbawiony, należysz do Boga i nie ma do ciebie ani świat, ani diabeł, ani żaden człowiek, żadnego dostępu. Bóg wyrywa nas zawsze z wszelkiego niebezpieczeństwa, z wszelkiego, nawet jeśli umieramy, to jesteśmy wyrwani wtedy z niewiary. Jesteśmy wyrwani wtedy z przeklinania naszego życia. Ho!
Czasami ludzie płaczą, kiedy młodzi ludzie umierają. Ale Bóg wie, jeśli do Niego należą, co jest dla nich lepsze. Nie namawiam nikogo do tego, żeby nie płakać w takich sytuacjach, bo to jest głupota. Ale trzeba też rozumieć, że Bóg naprawdę mnie i ciebie kocha. Paweł zawiódł, ale dzięki Bożej łasce podniósł się i roznosi wokół siebie woń poznania Chrystusa. Cóż to za zapach? To nie jest zapach klęski. To jest zapach zwycięstwa. Amen.